Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym odcinku. Dzisiaj będzie o kamizelkach. Bardzo Wam się podoba moja futrzakowa kamizelka. Jak ją pokazuję na jakichś zdjęciach, to piszecie, że fajna, fajna, żeby pokazać, jak ją uszyć. No i dzisiaj właśnie taką zrobimy. Ona jest na podszewce, więc też taką mam w planie Wam pokazać. Co prawda udało mi się kupić fajny materiał, który też ma lewą stronę naprawdę super. Także pokażę Wam, jak zrobić z podszewką, ale sama finalnie nie wiem, czy tę podszewkę wszyję, czy nie. Zobaczymy. Także co, do dzieła, bierzemy się za robotę, szyjemy kamizelkę futrzaczkową, taką, która teraz jest fajna. Zobaczcie, mam koszulę, narzucam sobie tylko, o, mam nadzieję tylko, że będzie wszystko słychać, bo mi się tu rozpięło coś. Narzucam sobie na koszulę tylko kamizelkę i jest ok. Jak mi jest za gorąco, to kamizelkę zdejmuję, czyli jakby nie muszę już nakładać żadnej kurtki, ale na przykład też ramoneska i na to kamizelka to też wygląda fajnie, nawet jak jest już trochę zimniej, czyli tak bardziej jesienie, a teraz wiosennie, jak jest jeszcze nie za ciepło, to taka kamizelka z rana naprawdę fajnie się sprawdza. Także co? Do dzieła! Szyjemy! Zaczynamy od wykrojenia naszej kamizelki z naszego właśnie futrzaka. Ja kupiłam, słuchajcie, metr i zostawię taką długość, bo myślę, że fajnie będzie wyglądała taka długa kamizelka. Mam już taką w pół uda, mam też taką krótką, kończącą się na biodrach, a ta będzie fajna, jak zostanie właśnie taka długa, a też jest fajnie wykończona na dole, więc ją tak zostawię. I teraz tak, składam sobie kawałek na pół, zostawiając resztę. W sumie to by mi zostało jako... O nie, muszę zrobić tak, żeby mieć przód, żeby to był mój przód. Zobaczcie, jak jest fajnie wykończony. Więc muszę to zrobić trochę inaczej. Składam na pół, tak żeby sobie zostawić tu moje przody. To będą moje przody. O, tutaj. Bo jakbym nie brała tej podszewki, to wtedy mam ładnie wykończone. W ogóle to wygląda jak koc. <laughs> Fajne jest. I to sobie na razie odkładam. A tu mam złożoną na pół i to będzie moja linia środka tyłu. Czyli wytnę sobie po prostu cały tył. Nie będę musiała go rozcinać, no bo przy takim wzorze to by było słabe. Czyli to zostawiam na chwilę tutaj. To sobie spinam.
A tu mamy mój tył. I ja teraz sobie go będę wycinać. I teraz jak sobie poradzić, jak nie mamy wykroju? Słuchajcie, bierzecie bluzkę, bluzę, coś, z czego możecie wziąć sobie tutaj przykład. To jest nasz tył, właściwie nie, czekajcie, to jest nasz przód. To jest nasz tył. Ja sobie tutaj taką bluzeczkę mam. Wiadomo, że bluzka jest taka jakby powiedzmy dopasowana. Czyli zostawiacie sobie tutaj więcej miejsca, ile chcecie, żeby było zostawione. Czyli fajnie jak ta kamizelka jest taka szersza, żeby można było pod nią jeszcze nałożyć właśnie kurtkę czy jakąś bluzę. I tu musicie sobie zmierzyć, ile chcecie, żeby ten wasz tył miał i przód. I zostawiacie sobie na przykład, nie wiem, 2-3 cm. Odrysowujecie sobie wtedy nasz tył, tak? Czyli podkrój szyi, przedłużając go. Odrysowujecie sobie ramię. I tutaj też po bokach, nie wiem, czy chcecie zrobić taką bardziej zaokrągloną bombkę, czy ona ma być prosta, to już kwestia do woli. I tak samo długość, nie wiem, może być, pamiętajcie o biodrach. Jeśli macie szersze biodra, to tutaj wtedy będzie trzeba poszerzyć ją też na biodrach. I długość taką, jaką chcecie. Później odrysowujecie sobie podkrój pachy i słuchajcie, gotowe. Jeżeli macie w domu jakąś gotową kamizelkę, możecie po prostu z niej skopiować. Możecie po prostu z niej skopiować formę, czyli tak jak ja mam tę swoją, wywracam ją na lewą stronę. Biorę sobie, to jest mój środek, tutaj, przykładam, odrysowuję. Zobaczcie, idealnie będzie. Sprawdzam wszystko na oko, ale działa, widzicie? Wszystko jest ok. I teraz ja wycinam sobie przód, znaczy to jest tył, wycinam sobie tył. Za chwilę wytniemy przód. Tył macie już wycięty i teraz na podstawie tyłu wycinamy nasze przody. I teraz tak, nasze przody będą tu. Czekajcie sobie. Czyli przykładamy je tutaj, zostawiamy trochę zapasu, żeby były takie do nałożenia, bo mogą się stykać, mogą na siebie zachodzić, żeby na przykład je zapinać. To już kwestia tego, jak kto woli. I słuchajcie, ja teraz po prostu w taki sposób odrysowuję, znaczy wycinam właściwie już mój przód. Dwa.
Ok, mamy już wycięte elementy i teraz spinam je sobie, biorę tył, trochę się z tego sypię, ale nie ma tragedii, przy tamtym czarnym było gorzej, bo tu mamy cieńszy taki włochaczek, jest krótszy, chociaż taki mocniejszy włochacz się bardziej dłuższy, w sensie z dłuższym włosiem się fajniej układa i tak połyskuje, ale no to już kwestia waszego wyboru. I teraz tak, ja spinam sobie linię ramion. Okay. To od teraz, od tego, co już mam wycięte, wycinam sobie podszewkę. I jak już wytnę podszewkę, to słuchajcie, następny krok, jaki robię, to robię tak, że zszywam moją kamizelkę na linii ramion i na linii boku. Mamy już wycięte elementy z naszego futrzaka, mamy spięte na linii ramion, mamy spięte na linii boku. To samo teraz zrobię z podszewką, czyli spinam tył podszewki z przodami, które sobie później jeszcze tak naprawdę dopasuję. I podszewkę też zszywam na linii ramion i zszywam na linii boków, z tym, że w jednym boku zostawiam otwór, przez który później będę odwracać naszą podszewkę. Czyli tak naprawdę możecie sobie w jednym boku zostawić takie, nie wiem, 20 cm, żeby było łatwiej później nam obrócić. Tutaj będzie trzeba jeszcze podkrój w podszewce zrobić, ale to już przy wszywaniu. Czyli tak, spinamy boki i sobie zostawiamy otwór. Myślę, że tyle wystarczy. I resztę do końca. I ja teraz szyję, a później będziemy łączyć podszewkę z kamizelką. Możecie też zostawić miejsce w kamizelce na kieszenie. Kieszenie się przydają, więc jeżeli chcecie, to teraz jest dobry moment na to, żeby właśnie takie kieszenie zrobić. I one mogą być też zrobione z podszewki. Drugi bok zszywamy cały. No i co? I szyjemy, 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 szyjemy. I zaraz będziemy wszystko łączyć ze sobą.
Mamy już uszyte podszewkę i mamy uszytą kamizelkę. I teraz bierzemy, słuchajcie, ją tak. Przykładamy sobie tutaj nasze szwy, tu gdzie mamy podkrój szyi. Przykładamy nasze szwy z ramionami i łączymy podszewkę tu, gdzie jest podkrój pachy. Prawa strona do prawej. Ok. I teraz łączymy nasz cały tutaj dookoła podkrój. Idealnie, wszystko pasuje. O, superancko. I jak już to zrobimy, tak szybko zrobimy tak. To słuchajcie, mamy tak, to będzie wtedy tak wyglądało, że tu się wszystko chowa do środka. O, i jest ładnie. Czyli tak, po spięciu rękawów, czyli podkroju rękawów, przeszywamy go, następnie łączymy górę i słuchajcie, łączymy tak, najpierw tutaj podkrój szyi, cały czas mamy prawą do prawej, o, podkrój szyi, to tak szybciutko. I teraz musimy się dostać do środka, tu, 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 tu i zrobić jeszcze opcję z, o, tu mamy rękaw i to będzie tak, czyli tu się dostajemy do środka, tak, i robimy o, w taki sposób to z tym. Tu mamy szew, ładnie go sobie połączymy. Ok. I jeszcze się musimy tu połączyć z tym. I to przeszywamy dookoła, a następnie wywracamy całość do środeczka.
Do środeczka i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. O, tu będzie zszyte, bo puściła igła. Ach, ty igło, niedobra. Dobra, tu będzie zszyte. I mamy tak ładnie odszytą pachę. Ładnie odszytą pachę wtedy mamy. Mamy ładnie odszytą górę. I bierzemy się za bok, właściwie przód. Czyli znowu wywracamy na prawą stronę, do prawej i spinamy wszystko w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, po całej długości przodu jednego i drugiego. Przeszywamy i zostanie nam dół, ale to za chwilę, bo trochę tu tego szycia jest, więc najpierw otwór na pachę. Już się namieszałam tu. <laughs> Tu jesteśmy. Tu. Najpierw otwór na pachę, później podkrój szyi, a później przód. Przody. Robimy. Po wywinięciu na prawą stronę wygląda to tak. Możecie sobie zrobić jeszcze magiczną stebnówkę, żeby mieć pewność, że nic Wam się nie będzie przewracało. Wtedy robi się to tak, że stebnuje się po prawej stronie razem ze szwem, czyli tu. I tak bliziutko, dosłownie na pół centymetra i wtedy przestebnujemy i ona wtedy się ładnie chowa do środka, tak? Tu będziecie mieli przestebnowane, ale macie pewność, że nic Wam nie wychodzi. Oczywiście nie trzeba. Ja mierzyłam przed chwilą kamizelkę, nic mi nie wychodzi, więc tego robić nie będę. I teraz co? Słuchajcie, tu mamy otwór w podszewce, który w boku, który został, więc znowu wywracam całość na lewą stronę i o, tak, żeby mieć tutaj całość schowaną. Dobrze jest. I teraz biorę się za tył i muszę po prostu teraz mój cały tył połączyć, pospinać i przeszyć. I dzięki temu otworowi, który był robiony w szwie bocznym, będę mogła wywrócić całość na prawą stronę i tamten otwór już zaszywamy albo kryto, albo po prawej stronie. To już jak Wam wygodniej, ja zszyję po prawej stronie. Także biorę się za Zszywanie dołu podszewki z kamizelką. I Wy, mam nadzieję, razem ze mną. No i słuchajcie, kamizelka jest już gotowa. Tak mi się spodobała, tak mi się fajnie układają te pasy i wygląda naprawdę super, że wraca już ze mną do domu, ale na mnie. Ja teraz biorę się za sprzątanie, bo jednak trochę się nasypało tego, wiecie, puszku. Ale mam nadzieję, że mój filmik Wam się podobał, że Was zainspiruje, że taka szybka, robocza wersja Wam się spodoba i na wiosnę stworzycie własne kamizelki. Ja myślę, że jednak pozbędę się swojej podszewki, bo wiecie, że nie lubię podszewek i jakoś mnie denerwują, także w sumie już jest wszyta, ale chyba się jej pozbędę. Taki kaprys. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cieszę się, że jesteście ze mną. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę. No i szyjcie i piszcie w komentarzach, jak Wam się podoba i co będziecie szyć. Pa, pa! Buźki!